Od najmłodszych lat byłem ulaną kluską. Jednak gdy wszedłem w wiek dojrzewania i zacząłem rosnąć, ujawniła się moja sylwetka skinny fata, czyli jeden z najgorszych i najmniej atrakcyjnych typów ciała, jaki można wylosować z puli genetycznej. Z takim ciałem moja pewność siebie w ogóle nie istniała, nie wspominając już o powodzeniu u dziewczyn. Wiem, że wielu młodych chłopaków ma z tym problem i rozumiem całe to brzemię związane z nienawiścią, jaką darzy się swoje ciało. Ale nie daj sobie wmówić, że nie można z tym nic zrobić. Wyrzuć całe to black pillowe pierdolenie przez okno i posłuchaj przez chwilę, co mam do powiedzenia, jeżeli jesteś 15-latkiem i nienawidzisz swojej sylwetki. Wiem, jak to jest, sam tam byłem, naprawdę. Byłem skinny fatem, który na dodatek miał ginekomastię, co jeszcze bardziej pogarszało sprawę. Dzisiaj wyglądam nieco lepiej i mogę śmiało powiedzieć, że wiem, jak mam Ci pomóc. W tym filmie przekażę Tobie cały game plan związany z tym, jak poprawić swoją sylwetkę oraz ogarniemy trzy ważne kwestie z tym związane. No dobra, więc chcesz stać się dojebany, jednak pojawia się jedno ważne pytanie. Jak to zrobić? Możliwe, że nie masz dostępu do siłowni, ponieważ na przykład, tak jak ja, mieszkasz parę kilometrów od miasta lub nie masz funduszy, aby sobie kupić karnet na siłkę, a o sprawianiu sobie pełnej domowej siłowni możesz sobie pomarzyć. Jednak tu Cię zaskoczę. Nie potrzebujesz drogiego sprzętu, aby trenować. Za 130 zł możesz kupić jedną rzecz, dzięki której Twoje ciało ulegnie transformacji. A tą rzeczą są kółka gimnastyczne. Ćwiczenia z własną masą ciała są Twoją jedyną opcją, jeżeli nie masz dostępu do siłowni. W takiej sytuacji kółka gimnastyczne naprawdę mogą Ci uratować dupę. Możesz się zawiesić dosłownie wszędzie, nawet na drzewie, na podwórku. Z kółkami gimnastycznymi przetrenujesz każdą górną partię ciała, a nawet do pewnego stopnia nogi. Jednak mała uwaga, zanim zaczniesz robić bardziej skomplikowane ruchy na kółkach, takie jak dipy, które wymagają większej stabilizacji, naucz się robić takie rzeczy jak deska czy hollow body. Te dwa ruchy nauczą Cię spinać brzuch, dzięki czemu będziesz mógł zachować stabilizację na trudniejszych ćwiczeniach. Jeżeli chodzi o dobór ćwiczeń, upewnij się, że na każdym treningu atakujesz każdą grupę mięśniową. Czyli na klatę to mogą być pompki, na plecy to może być inverted row, na triceps to mogą być extension z własną masą ciała, na biceps ring curl, a na nogi na przykład pistol squat. I taki pełen trening radziłbym robić co 2 dni. Z ćwiczeń kalistenicznych człowiek bardzo szybko się regeneruje. Zacznij od łatwiejszych wariacji, takich jak na przykład zwykłe pompki, potem rób pompki na kółkach, a jak już będziesz wystarczająco silny, zacznij robić dip. I tą samą logikę przełóż na resztę ćwiczeń. W necie jest naprawdę multum poradników odnośnie treningu z kółkami, więc wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Ale musisz wiedzieć jedno. Nieważne jak mocno będziesz trenował, bez tej jednej ważnej rzeczy nie zobaczysz postępu. Gdy zacząłem trenować kalistenicznie, jak byłem młodszy, owszem, zbudowałem trochę siły, ale nadal nie byłem zadowolony z tego, jak wyglądam. Co robiłem nie tak? Odpowiedź znalazłem niemal natychmiast, gdy zacząłem analizować, co robię codziennie. Czynnikami, które mnie blokowały, było moje odżywianie oraz styl życia.
Moje zamiłowanie do wpierdalania słodyczy oraz przekąsek w połączeniu z moją dzienną rutyną gracza, czytaj siedzenie cały czas w pokoju i ciupanie w gierki, naprawdę nie sprzyjały w osiągnięciu mojej wymarzonej sylwetki. Jeżeli chcesz osiągnąć jakiś cel, warto będzie dostroić swoje codzienne aktywności oraz wybory zgodnie z tym celem. Nie mówię, abyś wszedł na jakąś restrykcyjną dietę albo biegał 50 km dziennie jak jakiś David Goggins. Zacznij od małych rzeczy. Jedz mniej słodyczy i słonych przekąsek. Możesz je kompletnie wypierdolić ze swojej diety albo je zastąpić czymś zdrowszym, na przykład orzechami lub suszonymi owocami. Ale może pojawić się jeszcze jeden problem. Moi rodzice sami robią zakupy i muszę jeść to, co oni przygotują. Kto powiedział, że nic nie możesz z tym zrobić? Zrób im listę zakupów, z których będziesz mógł zrobić sobie posiłki, lub sam pójdź do sklepu i kup to, czego potrzebujesz. Nie dość, że nabijesz kroki, to jeszcze niosąc siaty z zakupami, będziesz trenował swoje kaptury. No normalnie dwie pieczenie na jednym ogniu. Plus nie będziesz trwonił pieniędzy na słodycze, a na jedzenie, które zbuduje twoje mięśnie. I powiedz mi naprawdę, co to za życie, w którym cały czas spędzasz przed kompem. Wychodź na spacery, jeździ rowerem, rozmawiaj oraz umawiaj się z ludźmi. Nie dość, że to będzie dobry krok w stronę twojego rozwoju osobistego, to jeszcze sprawisz, że będziesz bardziej aktywny w ciągu dnia, co się pozytywnie przełoży na wygląd twojej sylwetki oraz zdrowie. Trening i styl życia są kluczowe. Jednak aby wszystko to skleić w solidną całość, potrzebujesz jeszcze jednej ważnej rzeczy. Młodzi ludzie, w tym ja, często popełniają jeden ważny błąd, którego nie dostrzegają, a który ma naprawdę poważne skutki. Zawsze miałem takie wrażenie, że jest jedna rzecz, którą mogę poprawić. Zajebiste ćwiczenie, którego jeszcze nie robię. Albo jakaś dieta, na której nie jestem, która może zdziałać cuda. Ciągle szukałem czegoś nowego i chciałem wszystko zoptymalizować pod jak najszybsze i jak najlepsze rezultaty. Wszystko chciałem mieć na już i jak nie widziałem efektów po tygodniu, to zaczęły pojawiać się pytania, może robię coś źle, może jak spróbuję czegoś innego, to będzie lepiej, może to jest mój naturalny limit. W całym tym gonieniu za najlepszymi rozwiązaniami w ogóle się nie rozwijałem, co coraz bardziej utwierdzało mnie w przekonaniu, że może już osiągnąłem maksimum mojego potencjału. Gdybym mógł teraz zajebać w łeb dla swojego młodszego ja, to bym zrobił to bez zastanowienia. Musisz ogarnąć, że zbudowanie wielkich rzeczy wymaga czasu. Rzymu w jeden dzień nie zbudowano. Myśl bardziej długofalowo. Im więcej poświęcisz na coś czasu i im dłuższy okres czasu wytrwasz w robieniu tego czegoś, to rezultaty w końcu muszą przyjść. Nie ma innej opcji. Większość ludzi odpuszcza, gdy osiągają swoje 40% możliwości, jak twierdzi David Goggins. I gdy patrzę na to, co robiłem w przeszłości, muszę stwierdzić, że ma rację. Pomyśl, jeżeli zaczniesz regularnie trenować teraz i nie przestaniesz do końca swojego życia, to wyobraź sobie, jak będziesz wyglądał po roku, dwóch, pięciu, a nawet 10 latach. Uzbrój się w wiarę, cierpliwość oraz samodyscyplinę, aby pozostać na dobrej drodze. Z takim nastawieniem po pewnym czasie efekty zaskoczą ciebie i innych. Będziesz mógł spojrzeć na siebie jakby w przeszłość i powiedzieć: kurwa, ale zrobiłem progres. I to jest naprawdę jedno z najlepszych uczuć, które możesz przeżyć.
Jestem naprawdę dumny z siebie, że w tym wieku chcesz zadbać o siebie i szczerze Ci w tym kibicuję. Jednak nawet takie dobre rzeczy jak bodybuilding mogą mieć swoje mroczne strony. Wiem, co mówię, ponieważ sam wpadłem w pułapkę bycia zafiksowanym na punkcie tego, jak wyglądam. Więc jeżeli chcesz tego uniknąć, to musisz zobaczyć ten film. To tyle, co chciałem Tobie przekazać. Mam nadzieję, że pomogłem Tobie tym filmem. Jeżeli masz jakieś pytania lub uwagi, to zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Dziękuję Tobie za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!